Witam Państwa serdecznie, Paulina Boreczek. Zapraszam na kolejny odcinek programu Life and Style. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tańcu, dlatego moim gościem jest Pani Małgorzata Grotto, założycielka VIGOR Style Dance Studio. Dzień dobry Pani Gosiu.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie mam takie do Pani. Czym jest taniec?
To zależy dla kogo. No, dla mnie taniec jest całym moim życiem i ja absolutnie tutaj nie skłamię, ponieważ taniec spowodował, że znam w Kołobrzegu mnóstwo ludzi, mnóstwo młodych, mnóstwo starszych, ich rodziców. No i to tworzy wszystko, co tu mam, czyli moje życie. Wciągnęłam w to swoją rodzinę, również córka się tym zajmuje. Ale dla różnych ludzi znaczy to coś innego. Dla jednych jest to forma odreagowania, dla mnie oczywiście też. Dla innych jest to forma na to, żeby schudnąć, żeby trzymać kondycję. Jeszcze inni traktują to jako sposób do pewnego wybicia się, do osiągnięcia sukcesu, do zrobienia kariery jako tancerz bądź jako choreograf. Także myślę, że każdy w różny sposób do tego podchodzi i ma na ten temat swoje zdanie.
Czyli taniec jest dla każdego.
Dla każdego.
Wobec tego, jakie formy tańca, jakie style są dzisiaj najbardziej popularne?
No tak, taniec się rozwija, tak jak wszystkie inne dziedziny. Wchodzą jakieś nowości, jest nowa moda i na przykład w tym roku bardzo modna w Polsce jest kizomba, jest cały czas salsa, oczywiście bachata, burleska, która jest w dużych miastach, którą też to próbujemy zrobić, ale na razie chyba wydaje mi się, że jeszcze panie nie wiedzą do końca, czym jest ta burleska. No i oczywiście pole dance, to są te najnowsze trendy w tańcu. No i cały czas hip-hop, który króluje w szkołach tańca, jest najbardziej w tej chwili popularny w Polsce i wszystkie jego odmiany. No i powoli wraca do łask taniec współczesny, czyli tak naprawdę ten mój konik i to, co najbardziej w tańcu kocham.
Wspomniała tutaj Pani o pole dance. Jest to nowa pozycja w Państwa ofercie.
Mhm. Tak.
Czy cieszy się ona dużym zainteresowaniem w naszym regionie?
Nie tylko w naszym regionie. To jest w ogóle taka forma spędzania wolnego czasu, którą panie kochają, naprawdę. I jak na początku wydaje się to trudne, a wiem, bo próbowałam, fachowo taniec na drążku pionowym, u nas się to nazywa pole dance art. Jest to bardzo popularne. Dużo osób przychodzi, dużo osób próbuje, nie wszystkie, a szkoda, wytrzymują, ponieważ no naprawdę jest to duże obciążenie dla wszystkich mięśni, ale efekty, jakie osiągają panie, choćby po to, żeby mieć kondycję, figurę, są niesamowite. To daje takie efekty, tak pięknie jest wyrzeźbione ciało. Dziewczyny od razu dostają talię, piękne pośladki, śliczne uda, mocne ręce. No i do tego, no co pole dance daje? Daje pewność siebie. Wydziela bardzo dużo takiej pozytywnej energii. Panie, widząc się w lustrze, jak się poruszają wokół drążka, nabierają dużo pewności siebie i każdemu to polecam, naprawdę. Panom również. Tutaj jest zupełnie coś innego. Panowie z kolei sprawdzają swoją siłę.
O, i tutaj też się mogą wykazać właśnie na drążku.
A czy istnieją w Waszej ofercie takie pozycje jak próby, jakieś przygotowanie do pierwszego tańca, na przykład ślubnego, weselnego, czy do innych okazji?
To znaczy tak, i ja coś takiego prowadzę. W tej chwili mam przerwę, ponieważ jestem po kontuzji i powoli dochodzę do takiego stanu, gdzie będę pewnie wracała do tego. Tak, mamy to w repertuarze, tak samo jak kizombę, bachatę i salsę, ale na razie no, musiałam na parę miesięcy przerwać to z powodu kontuzji.
A takie pytanie typowo techniczne. Jak przygotować się do tańca? Jakie obuwie kobiety powinny wybrać?
No zależy do jakiego. Jeżeli chodzi o taniec współczesny, na boso, absolutnie na boso. Pole dance na boso, hip-hop w butach sportowych, lekkich, które na jakieś tam mikrowstrząsy będą ograniczać. Jeżeli chodzi o tańce takie właśnie jak kizomba czy salsa, no to dla pań butki na szpilce, tak samo do burleski.
A czy jest jakaś granica wieku, na którym trzeba się zatrzymać, czy jednak można się cały czas rozwijać, czy cały czas można dołączyć do takich zajęć?
Cały czas można dołączyć. W tej chwili, w tym roku po raz pierwszy spróbowałam otworzyć szkółkę tańca dla dzieci, dla maluszków. Nazywa się to Kids Dance Club od 4. roku życia. Zawsze się tego obawiałam, a jednak się to sprawdza. Dzieci się świetnie bawią i to jest nasza dolna granica wiekowa, 4 latka, aczkolwiek mamy przyprowadzają samodzielne 3-latki i też świetnie się tam bawią. A górna granica nie istnieje, dlatego że mamy również, tak jak wspominałam tutaj wcześniej, grupę hip-hop, gdzie panie i nie tylko panie powyżej 30 lat bez ograniczeń tańczą, wyjeżdżają na zawody i tutaj nie muszę się pochwalić, że pod koniec marca byliśmy na zawodach ogólnopolskich, takich chyba najlepszych, jeżeli chodzi o hip-hop w Polsce. I tam VSDS Gold, czyli te 30 plus nasi dorośli, zajęły 4. miejsce.
A, no to gratulujemy.
To muszę przekazać moim tancerkom i tancerzom.
Prosimy przekazać.
<laughs>
Wiemy też, że VSDS jest 20 lat na rynku. I teraz jakie są dalsze plany, jeżeli chodzi o tą działalność?
Na razie będziemy organizować tą galę dwudziestolecia, do której już się przygotowujemy i to już dłuższego czasu. Wiemy, że gala będzie 7 lipca. Starałam się to w tym roku zrobić w wakacje, dlatego że chciałabym, żeby wszyscy moi byli tancerze, a proszę mi wierzyć, że nazbierało się ich bardzo dużo przez te 20 lat, żeby mogli być na miejscu, żeby przyjechali do Kołobrzegu. Więc skupiamy się na razie nad tym. Chciałabym, żeby ci tancerze, którzy wyszli z naszej szkoły i którzy kontynuują przygodę z tańcem, żeby zaprezentowali się na scenie. Już mam kilka zgód, że tak powiem, że będą dziewczyny tańczyły, które dalej nie tylko w Polsce, ale na świecie tańczą.
Zrobimy jakiś krótki pokaz tego, co się wydarzyło przez 20 lat. Już tam jakieś filmiki mam przygotowane. Oczywiście pokaz tego, co się dzieje teraz. Bankiet dla rodziców, bankiet dla byłych tancerzy. No, chciałabym, żeby to po prostu było takie miłe dla wszystkich i wspomnieniowe. Oczywiście pewnie będzie dużo łez i dużo, <laughs> dużo wspomnień, ale no mówię, jest to moje życie, jest to nie tylko moja praca, ale absolutnie się temu poświęcam.
Sentyment.
Może nie inaczej, nie poświęcam się temu, bo to by źle zabrzmiało. Robię to, jak tylko otwieram oczy, myślę o tym, co dzisiaj zrobię w tańcu, w szkole tańca, bądź też w drugiej mojej pracy w gimnazjum, którą również pracę kocham i tak jak już kiedyś mówiłam, do jednej, do drugiej na skrzydłach lecę.
Dziękuję bardzo Pani za tę rozmowę. Moim i Państwa gościem była Pani Małgorzata Grotto, z którą rozmawiałam o tańcu.